W samym środku drugiej wojny światowej miliony kobiet znalazły się zamknięte w obozach koncentracyjnych, oczekując na egzekucję. Jednak w okupowanej przez nazistów Europie śmierć nie była najstraszliwszą karą. W obrębie tych murów kobiety stały się towarem, były przedmiotem handlu i wykorzystywane seksualnie, zarówno przez żołnierzy, jak i współwięźniów, niezależnie od tego, czy tego chciały, czy nie. Przez dziesięciolecia ich historie były zapomniane, gdyż Niemcy starały się wymazać ten mroczny okres z pamięci. Dołącz do nas, gdy odsłaniamy karty czasu i odkrywamy nieopowiedziane dotąd historie nazistowskich zbrodni na kobietach w obozach koncentracyjnych. Burdele paryskie. W pierwszych godzinach czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku mieszkańcy Paryża obudzili się na dźwięki, których, jak sądzili, nigdy nie będą musieli usłyszeć. Gdy dziesiątki głośników rozbrzmiewały echem po całym mieście, niegdyś tętniąca życiem metropolia zadrżała teraz pod groźnymi dźwiękami kroków niemieckich żołnierzy. Francja nigdy nie była przygotowana na coś takiego. W końcu udało im się pokonać Niemcy podczas pierwszej wojny światowej. Dla miasta, które nie było przygotowane na inwazję, była to bardzo zła wiadomość, zwłaszcza dla bezbronnej ludności, w której większość stanowiły kobiety i dzieci. Ale gdy niemieccy żołnierze wkraczali do francuskiej stolicy, natychmiast oszołomiło ich nie tylko piękno miasta, ale także kobiety, które licznie wypełniały ulice. Francuzki od zawsze słynęły ze swojego uroku, a naziści chcieli mieć je tylko dla siebie. Widząc tym okazję do podniesienia morale walczących żołnierzy, wysoce rangą naziści postanowili dać im wolną rękę. I właśnie tu weszły w grę nazistowskie burdele. Widzicie, w odróżnieniu od innych okupowanych miast, gdzie kobiety były brutalnie wykorzystywane gdziekolwiek naziści tylko chcieli, niewolnictwo seksualne w Paryżu było zorganizowane. Ale zanim jeszcze niemiecki żołnierz postawił stopę na francuskiej ziemi, Francja miała już długą historię prostytucji. To historia sięgająca jeszcze średniowiecza, kiedy francuskie pracownice seksualne były ogólnie akceptowane w społeczeństwie i mieszkały nawet w domach przypominających klasztory. De facto praca seksualna była tak znormalizowana, że król Filip drugi ustanowił zasadę, zgodnie z którą domy publiczne miały znajdować się w odległości mniejszej niż trzysta metrów od kościoła, tak aby klienci mogli łatwo odbyć pokutę po wizycie. W momencie, gdy Paryż znalazł się pod niemiecką okupacją, w mieście było tyle burdeli, że mogły one przez dłuższy czas zajmować żołnierze niemieckich. Na początku tego typu tak zwane zamknięte domy, fra maisons close, odwiedzali wyłącznie żołnierze niższych rangą. Jednak bardzo szybko dołączyli do nich także czołowi działacze trzeciej Rzeszy. Dobrym przykładem jest Hermann Göring, który był stałym gościem w kilku luksusowych domach publicznych, gdzie on oraz kilka innych niemieckich oficerów byli zabawiani przez młode i piękne Francuzki.
Wiele z tych ekskluzywnych burdeli było kontrolowanych przez bogate sutenerki, madames, które w zamian otrzymywały ogromne honoraria, drogie prezenty oraz kilka bezcennych dzieł sztuki skradzionych z Europy Wschodniej. Dobrym przykładem jest Hermann Göring, który był stałym gościem w kilku luksusowych domach publicznych, gdzie on oraz kilku innych niemieckich oficerów byli zabawiani przez młode i piękne Francuzki. Wiele ekskluzywnych domów publicznych było kontrolowanych przez bogate sutenerki, madames, które w zamian otrzymywały ogromne honoraria, drogie prezenty oraz kilka bezcennych dzieł sztuki skradzionych z Europy Wschodniej. Mówiąc o nazistowskich domach publicznych w Paryżu, autor Patrick Buisson opisał to jako najgorszy przykład rzeczywistej kolaboracji, która pomagała utrzymać przy życiu nazistowskich okupantów. Nazwał to złotym wiekiem dla francuskich domów publicznych. Wiele z nich było na skraju zamknięcia jeszcze przed wybuchem wojny, ale gdy naziści przejęli władzę, mogły one swobodnie prowadzić działalność. Dobrym przykładem tego był Le Chabonnet. Z zewnątrz Le Chabonnet wygląda jak zwykły stary dom, ale w mrocznych dniach niemieckiej okupacji nazistowskiej był jednym z najbardziej tętniących życiem miejsc w całej Francji. Historia tego domu publicznego sięga roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku, kiedy to Madame Kelly oficjalnie otworzyła swoje drzwi dla poszukiwaczy rozkoszy z całego miasta. Wystarczyło kilka lat, aby burdel stał się znany w całej Europie i uznany za jeden z najbardziej dochodowych domów publicznych swoich czasów. W czasach swojej świetności Le Chabonnet był popularnym celem turystycznym, niemal na równi z katedrą Notre Dame czy wieżą Eiffla, dlatego gdy Niemcy wkroczyli do miasta, od razu poczuli się w jego murach jak u siebie w domu. Nie był to jednak zwykły burdel. Mówimy tu o pokojach tematycznych, na przykład o sali Ludwika szesnastego z monarchiczną dekoracją. Była też sala mauretańska, którą często odwiedzał słynny poeta Guy de Maupassant. Każdy pokój został zaprojektowany tak, by zaspokajać seksualne fantazje nazistowskich oficerów, od tych łagodniejszych po najbardziej dzikie fetysze. Położony tuż obok Luwru, Le Chabonnet był miejscem nieustannych orgii, w których nie brakowało narkotyków, seksu i alkoholu. Nie był to jednak jedyny taki lokal. Według książki Buissona niemiecka armia założyła i kontrolowała co najmniej dwadzieścia dwa domy publiczne na terenie Francji, przeznaczone wyłącznie dla własnych potrzeb. Przed wojną liczba osób pracujących w branży erotycznej we Francji była już dość wysoka, ale w czasie okupacji zwiększyła się sześciokrotnie. W pewnym momencie co najmniej dziesięć tysięcy Francuzek było poddawanych temu rodzaju tortur. Niektóre robiły to dobrowolnie, był to wówczas najszybszy sposób zarabiania pieniędzy. Inne natomiast były porywane i zmuszane siłą.
Był też Le Sphinx, jeden z najbardziej luksusowych domów publicznych we Francji. W czasie niemieckiej okupacji obiekt został przejęty przez nazistowskich oficerów, aby nie musieli oni mieszać się z resztą ludności. Mówi się, że Ewa Braun, partnerka Hitlera, odwiedzała ten burdel razem ze swoimi przyjaciółkami, a sam Hitler miał rzekomo jeść w tamtejszej restauracji w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Kolejnym niesławnym miejscem był lokal pod numerem sto dwadzieścia dwa, inny burdel okupowany przez Niemców. Znajdował się przy sto dwadzieścia dwa Rue de Provence w ósmej dzielnicy Paryża i uchodził za miejsce relaksu po pracy dla wielu niemieckich oficerów. Do godnych wspomnienia należały również La Rue des Moulins oraz Chez Marguerite, oba zarezerwowane wyłącznie dla wysokich rangą oficerów niemieckich. Po zakończeniu drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku wszystkie domy publiczne zostały zamknięte na Jednak podczas gdy doświadczenia we Francji były dość łagodne, tego samego nie można powiedzieć o Polsce. Było niemal świt pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, gdy zaczął się hałas. Odgłosy niemieckich samolotów i artylerii wypełniły powietrze, zaskakując nieprzygotowaną Polskę w najgorszym możliwym momencie. Hitler od zakończenia pierwszej wojny światowej pielęgnował to marzenie w swoim sercu. Misja? Zajęcie niegdyś niemieckiego portu w Gdańsku po raz korytarza polskiego. Z podpisem Stalina na paktu Ribbentrop-Mołotow Hitler był pewien, że nikt nie powstrzyma go przed siłowym zajęciem Polski. Gdy wystrzelono pierwszą serię pocisków artyleryjskich, Luftwaffe rozpoczęła niszczenie polskiego lotnictwa na ziemi. W ciągu kilku dni Polska stała się pustkowiem znajdującym się teraz pod kontrolą S S, specjalnej jednostki Heinricha Himmlera. Nie były to jednak tylko polskie ziemie czy surowce, które wpadły w chciwe ręce nazistów. Kobiety również straszliwie cierpiały z rąk Niemców. W odróżnieniu od sytuacji we Francji, burdele w Polsce były okrutne i pełne przymusowej prostytucji. Chociaż naziści głosili hasła nowoczesności i cywilizacji, wyżsi niemieccy urzędnicy pozwalali żołnierzom robić absolutnie wszystko, co chcieli. Jednak po obserwowaniu sytuacji przez pewien czas zdecydowali się wkroczyć i wprowadzić pewien porządek. Kilka budynków zostało wówczas wyznaczonych na domy publiczne, w których umieszczono pracownice seksualne. Większość z nich zmuszono do tego udziału, niezależnie od tego, czy chciały, czy nie. Dla żołnierzy jednak spędzanie czasu w tych domach rozkoszy nie było darmowe. Żołnierze płacili za godzinę, co oznaczało, że jedna kobieta mogła być wykorzystywana przez wielu mężczyzn każdego dnia. Spośród wszystkich tych, którym nie udało się uniknąć tego losu, tylko nieliczne przeżyły.
Te, które nie umarły z wyczerpania, później zabijali sadystyczni żołnierze. Dla nich seks nie był tylko przyjemnością, lecz sposobem na sprawowanie kontroli i zbezczeszczenie ziem ich wrogów. Ale jeśli myślałeś, że sytuacja w Polsce była zła, powinieneś zobaczyć, co działo się wewnątrz obozów. Gdybyś myślał, że wykorzystywanie kobiet jako łupu wojennego ograniczało się wyłącznie do okupowanych terytoriów, byłbyś w bardzo, bardzo wielkim błędzie. Wewnątrz obozów śmierci, gdzie tysiącami mordowano schwytanych jeńców wojennych, Niemcy urządzili burdele, które miały służyć zaspokajaniu przyjemności seksualnej żołnierzy tam stacjonujących. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Heinrich Himmler, zaufany generał Hitlera, nakazał utworzenie domów publicznych w obrębie obozów koncentracyjnych na wszystkich okupowanych przez nazistów terytoriach. Początkowym zamysłem było zwiększenie wydajności pracy więźniów w obozie. Najwyraźniej Niemcy stworzyli system, w którym pracowici więźniowie otrzymywali raz w tygodniu pozwolenie na wizytę w domu publicznym. Pierwszy dom publiczny, założony w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, znajdował się za zakratowanymi oknami w obozie koncentracyjnym Mauthausen w Austrii. Wkrótce jednak powstały kolejne w innych obozach, takich jak Ravensbrück, Buchenwald, Dachau i Flossenbürg między innymi. Dwa z największych obozów koncentracyjnych znajdowały się w Auschwitz. W tym obozie śmierci istniał główny dom publiczny, nazywany potocznie P U F, położony za złowrogim wejściem z napisem Arbeit macht frei w bloku dwadzieścia cztery. Obiekt ten został utworzony na początku drugiej wojny światowej, po tym jak Hitler przejął kontrolę nad Polską. Do czasu zakończenia wojny Auschwitz stał się największą strefą śmierci w historii, gdzie kobiety traktowano jak przedmioty, a nie jak ludzie. Tylko w samym Auschwitz zamordowano około jeden przecinek trzy miliona ludzi. Niektórzy zostali brutalnie rozstrzelani, inni zatłuceni na śmierć, kilkaset tysięcy zmarło w wyniku niewolniczej pracy, a nieznana liczba straciła życie w komorach gazowych. Ale podczas gdy trwało całe to mordowanie, naziści zajęci byli projektowaniem miejsc rozrywki seksualnej zarówno dla więźniów, jak i dla żołnierzy nazistowskich. Siegfried Schweller, lekarz S S, został wyznaczony do realizacji tych planów. Podczas wewnętrznego spotkania z lekarzami więziennymi dokładnie wyjaśnił zasady, którymi miały się rządzić burdele. Schweller nakazał personelowi dbać o to, aby zarówno więźniowie płci męskiej, jak i żeńskiej byli czyści, aby kobiety były wysterylizowane oraz aby dozwolona była wyłącznie pozycja misjonarska.
Najgorsze jednak było to, że komendant obozu zezwolił obozowym oprychom na podglądanie przez Judasza podczas trwania stosunku. Miało to zapewnić, że kobiety nie spędzą z każdym więźniem więcej niż piętnaście minut. Ponadto Schweller wprowadził też surowe prawa rasowe. Tylko niemieccy mężczyźni mogli odwiedzać niemieckie kobiety, a mężczyźni słowiańscy mogli spotykać się wyłącznie z kobietami słowiańskimi. Żydzi i jeńcy rosyjscy byli całkowicie wykluczeni. Kobiety nieżydowskiego pochodzenia były oszukiwane i zachęcane do zgłaszania się na ochotnika obietnicami lepszych warunków życia i większych racji żywnościowych. Kobiety w wieku około dwudziestu lat były zmuszane do odbywania stosunków średnio z sześcioma do ośmioma mężczyznami codziennie w godzinach dwadzieścia dwadzieścia dwa, nawet w niedzielę. Istniały też trwał specjalne burdele, w których pracowało nawet dwadzieścia jeden więźniarek. Ostatni nazistowski burdel został otwarty w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, czyli w roku zakończenia drugiej wojny światowej. Po wyzwoleniu Polski więźniarki, które wcześniej pracowały w burdelach, były poddawane upokarzającemu badaniu lekarskiemu i publicznie odkażane im narządy płciowe. Kobiety, które zgłosiły się na ochotnika do pracy prostytutki w obozowych burdelach, również były poddawane upokarzającemu badaniu lekarskiemu i publicznie odkażano im genitalia. Kobiety, które zgłosiły się dobrowolnie do pracy w obozowych burdelach, nie były jednak traktowane tak, jak im obiecywano. Chociaż praca ta była postrzegana jako sposób przetrwania i ucieczka przed ciężką pracą fizyczną, w rzeczywistości jedynymi korzystami były nieco lepsze warunki i jedzenie. Z tego powodu nawet po zakończeniu wojny wiele z tych kobiet nie miało innego wyjścia, jak kontynuować zawód, który pozwolił im przetrwać wojnę. Auschwitz nie był jednak jedynym obozem, w którym istniały burdele. O ile burdele w Auschwitz były obsadzane kobietami z tego samego obozu, o tyle inne zaopatrywane były z obozu koncentracyjnego Ravensbrück, w którym przetrzymywano wyłącznie kobiety. Te obozowe burdele budowano w postaci baraków otoczonych drutem kolczastym. W środku znajdowały się małe indywidualne pokoje, w których zamykano nawet dwadzieścia więźniarek pod nadzorem nadzorczyni, Aufseherin. Ze względu na ogromne obciążenie ich ciał, kobiety musiały być często wymieniane. Szybko zapadały na wyczerpanie i choroby. Wiele z nich umierało w tych burdelach. Te, które przeżyły, były przenoszone do stref eksterminacji, gdzie później zostawały zamordowane. Zgodnie z regulaminem burdele obozowe były otwarte tylko wieczorem. Każdy więzień, który chciał skorzystać z usług, musiał wcześniej zapisać się na konkretny dzień i zapłacić dwa Reichsmarki za dwudziestominutową usługę.
Tak jak w całej okupowanej przez nazistów Europie, większość tych kobiet traktowano jak podludzi. Istnieje nawet historia o kobietach, którym tatuowano na piersiach napis Feldhure, polna kurwa. Aby nie zachodziły w ciążę, niektóre poddawano przymusową sterylizacji. Te, które przypadkowo zaszły w ciążę, były zmuszane do aborcji, co często kończyło się ich śmiercią. Łącznie ponad trzydzieści cztery tysiące kobiet w całej Europie poddano temu traktowaniu pod rządami nazistów.
Ci, którym nie dane było szczęście i byli świadkami tych mrocznych dni, opowiadają przerażające historie. Twierdzą, że choć burdel mógł wydawać się prezentem, w rzeczywistości został zaprojektowany po to, by upokarzać ludzi. Więzień Mieczysław Zając ujawnił, że w dniu otwarcia burdelu wszyscy zostali zmuszeni do zebrania się na placu apelowym. Każdy więzień otrzymał wtedy talon w obecności całego obozu. Choć większość wolałaby większą porcję jedzenia albo nawet wolność, nagradzano ich seksem.
Kolejna oczałała, Zofia Bator-Szpian, Zofia Bator-Stepien, wspomniała, jak jedna dziewczyna trafiła do burdelu z desperacji za kromkę chleba. Naziści ogłosili, że szukają ochotniczek do bardzo lekkiej pracy. Przy braku jakiegokolwiek innego zatrudnienia, ta bezimienna ofiara zgłosiła się razem z innymi młodymi kobietami. Niestety opis stanowiska nie był zbyt jasny. Po badaniu lekarskim lekarz zapytał dziewczynę, czy wie, dokąd idzie. Ta odpowiedziała, że powiedziano jej tylko, że praca będzie lekka i że dostanie dużo chleba. To idealnie oddaje stan umysłu wielu kobiet zmuszonych do pracy w tych burdelach. Niektóre z nich mniej więcej wiedziały, na co się piszą. Inne były oszukiwane obietnicami lepszego życia albo po prostu kromką chleba.
Istniała też różnica między kobietami pracującymi w burdelach a zwykłymi więźniarkami. Według byłej więźniarki Zofii Bator-Stepien niektóre prostytutki naprawdę lubiły tam pracować. Wiele z nich chodziło bowiem uwodzicielsko, umalowanych i w eleganckich ubraniach, zamkniętych w jednym z najstraszliwszych obozów śmierci w Europie.
Zdarzył się nawet przypadek kobiety, którą zwolniono z burdelu, a ta błagała, by ją ponownie przyjęto. Jednak do końca wojny większość z tych kobiet straciła już początkowy zapał. W większości przypadków kobiety te zachowywały swoje doświadczenia dla siebie i nigdy o
Zanim przejdziemy do reszty filmu, oto dzisiejszy wybór naszego subskrybenta. Minęło wiele dekad od czasu, gdy nazistowskie Niemcy pogrążyły świat w chaosie, a pozostało bardzo niewiele dowodów na nazistowskie znęcanie się nad kobietami w obozach koncentracyjnych. Jednak zdjęcia takie jak te przypominają nam, jak straszne było to doświadczenie.
Podczas gdy większość historyków mówi wyłącznie o dorosłych kobietach, które znalazły się w tej tragicznej sytuacji, większość ludzi zapomina, że nawet dzieci nie były zwolnione z tego koszmaru. W wielu obozach koncentracyjnych w całej Europie liczne nastoletnie dziewczęta były albo zmuszane, albo oszukiwane i wciągane w prostytucję. Ich niewinność została im bezlitośnie odebrana, a ponieważ ich narządy rozrodcze były celowo uszkadzane, wiele z nich nigdy nie mogło mieć dzieci.
Dlaczego naziści polowali na dzieci na okupowanych terenach i dlaczego historycy próbują zamiatać ten temat pod dywan? Podzielcie się swoimi przemyśleniami z nami w sekcji komentarzy poniżej. A teraz wróćmy do filmu.
Heinrich Luitpold Himmler, człowiek stojący za szaleństwem. Dopóki żył, Hitler ufał jedynie nielicznym ludziom. Heinrich Luitpold Himmler był jednym z nich. W złotych dniach trzeciej Rzeszy Himmler był czołowym członkiem partii nazistowskiej i jednym z najbardziej znanych oraz najpotężniejszych ludzi, jacy kiedykolwiek służyli pod Hitlerem. Jednak przede wszystkim pamięta się go jako jednego z aktywnych pionierów Holokaustu. Droga Himmlera do władzy wojskowej była równie dramatyczna, co droga Hitlera. Po służbie w batalionie rezerwowym podczas pierwszej wojny światowej, nigdy nie biorąc udziału w walce, Himmler wstąpił do N S D A P tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Później w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku dołączył do S S, małego paramilitarnego ramienia partii nazistowskiej, które pełniło funkcję jednostki ochronnej Adolfa Hitlera.
Jako żołnierz w pełni oddany swojej roli, Himmler konsekwentnie awansował w hierarchii, aż w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku został Reichsführerem S S. Jako Reichsführer S S otrzymywał bezpośrednie uprawnienia od Hitlera do realizacji polityk ideologicznych, których prawo państwowe mogło nie pozwalać. Ta ideologicznie zakorzeniona władza Führera dawała mu możliwość więzienia ludzi na czas nieokreślony, a nawet dokonywania masowych morderstw bez żadnych konsekwencji.
Naziści uzasadniali ten pozaprawny łańcuch dowodzenia oraz polityki wprowadzone przez Himmlera ustawodawstwem stanu wyjątkowego, a także nasilonym stanem wyjątkowym wywołanym przez wojnę. Za jego rządów S S rozrosła się z batalionu liczącego dwieście dziewięćdziesiąt ludzi w jedną z najpotężniejszych i najbardziej szanowanych instytucji w nazistowskich Niemczech. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku był jednocześnie szefem policji kryminalnej oraz ministrem spraw wewnętrznych, co dawało mu nadzór nad wszystkimi wewnętrznymi i zewnętrznymi siłami policyjnymi i bezpieczeństwa, w tym Gestapo. Odpowiadał również za Waffen-S S, oddział S S, który walczył u boku Wehrmachtu podczas drugiej wojny światowej. Ale na tym kończył się jego wpływ. Otóż Himmler był szefem systemu obozów koncentracyjnych, w których schwytani byli brutalnie upokarzani, torturowani i maltretowani.
Jednym z kluczowych elementów systemu obozów koncentracyjnych, który stał się codzienną rutyną więźniów, była ciężka praca przymusowa. System ten był jednak w dużej mierze determinowany przez zewnętrzne czynniki polityczne i gospodarcze, które napędzały zapotrzebowanie na siłę roboczą. W pierwszych latach istnienia obozów bezrobocie było wysokie, a więźniowie zmuszani byli do wykonywania ekonomicznie bezwartościowych, ale wyczerpujących zadań. Należała do nich uprawa ziemi na torfowiskach w Esterwegen, podczas gdy inni więźniowie musieli pracować przy budowach prowadzonych na terenie obozów. Himmler był jednym z tych, którzy jako pierwsi zaproponowali pomysł stworzenia obozowych burdeli. Wierzył, że pomoże to zapobiec buntom i ucieczkom, jednocześnie dając więźniom coś, na co będą mogli czekać. Ale to nie wszystko. Himmler uważał również, że burdele mogą służyć jako lekarstwo na homoseksualizm. Z tego powodu nakazywał wszystkim więźniom homoseksualnym obowiązkowe wizyty w burdelu raz w tygodniu. Najwyraźniej wierzył, że zmuszając ich do intymnego kontaktu z kobietami, może zabić pociąg do tej samej płci. Oczywiście to
Jednakże, chociaż doświadczenia w burdelach obozowych były ogólnie okropne, żołnierze nazistowscy byli szczególnie okrutni wobec Żydówek podczas Holokaustu. Od samego początku swojego reżimu Adolf Hitler jasno dał do zrozumienia jedną rzecz. Żywił głęboką nienawiść do Żydów i był gotów zmieść ich z powierzchni ziemi. W okresie istnienia reżimu nazistowskiego wszyscy Żydzi, mężczyźni, kobiety i dzieci byli celem. Dlatego, gdy zaproponowano system burdeli, powszechnie uważano, że główne ofiary miały stanowić właśnie Żydówki. Spośród sześciu milionów Żydów zamordowanych w czasie Holokaustu, dwa miliony stanowiły kobiety. W latach tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć Żydówki były więzione w nazistowskich obozach koncentracyjnych. Chociaż niektóre z nich ukrywały się, by uniknąć schwytania przez nazistów w hitlerowskich Niemczech, większość ostatecznie została ujęta.
Zamknięte w obozach śmierci, te kobiety były molestowane seksualnie, zmuszane do prostytucji, bite, a nawet wykorzystywane jako króliki doświadczalne w nazistowskich eksperymentach na ludzi. Zaraz po przybyciu do obozów koncentracyjnych kobiety te były natychmiast dehumanizowane. Na ich ciałach tatuowano numery identyfikacyjne, golono wszystkie włosy na ciele, a jamy ciała były publicznie penetrowane i gwałcone. Wszystko to stanowiło część systematycznego procesu upodlenia i upokorzenia. To jednak nie był koniec. Z powodu warunków, w jakich zmuszano je do życia, wiele z tych kobiet doznało poważnych, trwałych uszkodzeń układu rozrodczego. W niektórych przypadkach u więźniarek żydowskich wystąpiła wtórna amenorea spowodowana zaburzeniem cyklu miesiączkowego, co znacznie zmniejszało ich szanse na posiadanie w przyszłości własnych dzieci.
Kolejnym ogromnym zagrożeniem było wymuszone współżycie seksualne, jeden z największych ryzyk, z jakimi zmagały się kobiety w czasie Holokaustu. Kobiety te, zarówno wewnątrz burdeli obozowych, jak i poza nimi, były niekiedy gwałcone wbrew swojej woli, a następnie mordowane. Według raportów od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent żołnierzy S S i jednostek policyjnych działających w Europie Wschodniej dopuściło się napaści seksualnych na Żydówki, nie tylko dla przyjemności seksualnej, ale również po to, by okazać dominację i dodatkowo je odczłowieczyć. Działo się to pomimo nazistowskiego prawa surowo zabraniającego stosunków seksualnych między Niemcami etnicznymi a Żydami. Za takie przestępstwo groziło więzienie lub kara śmierci. Zdarzały się także imprezy jednostek S S, podczas których bezbronne Żydówki były gwałcone zbiorowo, aż padały na ziemię krwawiąc.
Wielu historyków dochodzi do wniosku, że ponieważ oficerowie i żołnierze S S byli mężczyznami, żydowscy chłopcy i mężczyźni byli znacznie mniej narażeni na napaść seksualną niż kobiety. Ponadto Żydowkom absolutnie nie wolno było zajść w ciążę. Każda, która przypadkowo zaszła, była zmuszana do aborcji. Dziś, wiele lat później, koszmar, którego doświadczyły żydowskie kobiety, pozostaje częścią spuścizny zbudowanej przez nazistowskie Niemcy. Choć ten rozdział historii jest często pomijany lub bagatelizowany, nie sposób oddzielić historii obozowych burdeli od drugiej wojny światowej i wszystkiego, co się z nią wiązało. Niestety, większość tych historii nigdy nie zostanie usłyszana, na zawsze pogrzebana w mrocznych murach nazistowskich obozów koncentracyjnych. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w następnym.